Przed rozpoczęciem filmu chciałem bardzo podziękować za wbicie 6000 subów. Lecimy po 7K teraz. I bardzo chciałem podziękować za to, że dobrze przyjęliście powrót do Critical Ops. 193 lajki. Bardzo się cieszę. A teraz intro. Siema ponownie. Przepraszam was, że dawno nie było filmiku z Critical Ops, bo szkoła i nauka i nie miałem zbyt bardzo czasu do nagrywania. Właśnie teraz nagrywam, bo mam mało czasu, ale wystarczy na odcineczek. I chciałem bardzo podziękować za to, że dobiliście 190 lajków. I dziękuję tym, co lajkują i komentują, bardzo się cieszę. Dzisiaj to, co przygotowałem, to porobimy sobie Critical Opsowe misje. Tutaj mamy takie misje, to idziemy od razu na jakiś defuzik może, albo pierw na TDM pozabijamy karabinem automatycznym LSA 58, to teraz będzie cięcie. Siemka, witam z powrotem po raz trzeci. Musimy pozabijać LSA 58, gdzie to było? LSA 58, to właśnie trzymam go w rękach. Tą bronią mam wszystkich pozabijać, no to lecimy. Jeden leży. Leży, drugi. Bania poleciała. Tutaj. Shiftem. Nikt nie idzie. O, ale się przestraszyłem. Myślałem, że typek to tutaj stoi z przeciwnej drużyny. Lecimy dalej. Pewnie na górze jest. Nie dodają w ogóle z tej broni. Aha, dobra. Pierwszy raz zginąłem. W ogóle nie wiem dlaczego, ale FPS-y mam nieograniczone. A lubię mieć stałe, więc tyle może być. Lecimy, lecimy dalej. Ile musimy zabić? A, jeszcze dwóch. To easy. Pozdrawiam Emila, który dobił 500 subów. Powiedziałem mu właśnie, że lecę nagrywać odcineczek z Criticala. Trzeci jest. I czwarty tutaj będzie. Czy go zabiję, bo ma bazukę. Leży. Co? Misja nie zrobiona? Oho, źle popatrzałem. Trzeba zabić 30, no to lecimy dalej. <laughs> Wydawało mi się, czy na górze był typek. Nie wiem. Leży. Leży. Na górze nikogo nie ma. Gdzieś z TT będą. Idzie. Leży. Headshot.
Nikogo nie słyszę, lecimy dalej. Cicho. Załaduję sobie broń. Cicho. Ale słyszę typa. Aha. Lecę po niego. Typek robi ninja. Typek robi ninja tutaj. Dobra, trzech leży. Łatwo, łatwo. Nie spodziewałem się, że z tej broni to będę tyle zabijał. Ale dobra. O, na górze jest, znaczy tutaj. Pobiegł do góry. Idę go zdjąć, idę do niego. Nie widział mnie, to dobrze. O nie, widział mnie. Idzie typek. Aha. Idzie kolejny. Chyba na górze jest. Na górze jest. Tam. Tak miałem mało HP i amunicji pewnie miałem mało, więc nieważne. Lecimy dalej. Trzeba zabić jeszcze 15. Mogę iść gdzieś tutaj, jest tylko 10 osób, ale dobra, już nie będzie. Mogłem iść na jakiś pełny serwer, ale lubię legacy. To wybrałem sobie byle jaką mapę. Gdzie oni są? Tutaj go nie ma. Pewnie gdzieś od TTT znowu. Idzie. Aj, bania nie wszedła. Weszła. Ups, błąd. Nieważne, lecimy dalej. 190 lajków. Napisałem powrót Critical Ops, 190 lajków, bardzo dzięki. Takie coś motywuje do filmiku. Ja już chciałem od razu wstawiać kolejny filmik, ale no szkoła nie pozwoliła mi. Szkoda, ale teraz kręcę, więc jest gitara. Na schodach się tam biją po kasku. Bania będzie. Dobra. Mamy całkiem, całkiem dobre staty z tej broni. Ale wiecie co? Porobimy sobie te critical opsowe misje, tak, nie wiem, może zrobię tą jedną misję i... Nie, no to spoko będzie, tylko mam nadzieję, że nie będzie godzinę trwał filmik, nie? Lepiej nagrać taki porządny, króciutki, niż kurde godzinę będę się trudził z tymi misjami. Idzie typ. A nie, to mój na dole w tunelu. Wiecie, o co chodzi, żeby nagrać taki konkretny film. Też nie mam dużo... Mogę nagrywać dużo filmików i też jakieś krótkie, nie? Bo jak będę nagrywał te godzinne filmy. Godzinne filmy to wiesz, na live można grać. Na live'iku można grać.
Nie wiem, co typek chciał zrobić. Co? Nie zginął? Myślałem, że go zabiłem i zacząłem ładować broń. No nie wiem. Nie wiem, co zaraz tutaj się działo, ale lecimy dalej. Nie poddajemy się. Moje kukri. Nie obchodzą mi skiny do kosy. Ważne, że jest koska. Tłuką się tam po kaskach. No. Gdzie są typy? Idę do góry. Robię ninja. Rasta Batman, gościu. Aj. Rasta Batman. Napiszcie w komentarzu, co mam jeszcze nagrać z Critical Ops. Bo wiecie, będę nagrywał misję, będę nagrywał jakieś meczyki, defusiki. Defusa będę nagrywał, jak będę miał więcej czasu. To było dziwne, ale typek idzie. Nie strzela się. To jest dla was podpowiedź. Nie strzela się co chwilę całą amunicję, bo jak usłyszę, że ładujesz, to może typek wyjść, nie? Jak cię usłyszy. O, typek mnie chyba zna. Siema. Pozdrawiam go na tym. Pozdrawiam go na filmiku. Oczywiście. Skądś go kojarzę chyba. O nie, amunicja się nie zgadza. Kurno! Nie wiem, jakim cudem go zabiłem, ale spoko jest. Jeszcze pięciu. Jeszcze pięciu. Ja mam gadanie na mikrofon, na przycisk, nie? To za chwilę go trzymam. Koleś miała WP, to się nie bałem, ale mam mało HP, 13 HP, pechowy numer. Pechowe cyfry. Oh! Trochę zmęczony po szkole jestem, mega. Kończyłem dzisiaj 16:30 dwoma religiami, ogarniasz to, ziomku? Dwoma religiami. Jak można o tej godzinie kończyć dwoma religiami? Jak ja spałem z kolegami. Patrzę w lewo, kolega śpi, patrzę w prawo, kolega śpi. Normalnie. Wszyscy spali. Typek mnie widział i dedam już. Ładuję broń. Nie wiem, dlaczego typek we mnie strzela. Może pomylił gości. Wiem, że tu już nikogo nie ma. Wszyscy grają z jakichś akaczy. Typek idzie? A nie, to mój. Za ścianą. Typy grają z akaczy, z jakiejś broni, a ja sobie tylko biegam z tą bronią i daję radę. No to fajnie. 20 amunicji. 20 amunicji na 3 gości. Będę musiał w headshoty celować. Teraz skupiam się.
Tu jest typek z lewej. Nie ma go? A, to był mój chyba. Albo już zero. Nieważne. Mało tych typów jest, nie? To mnie denerwuje. Zawsze jak wygrywasz, zabijasz wszystkich, to typy albo wychodzą, albo kurde przychodzą do twojej drużyny. A tu trzeba próbować zabijać co chwila, a nie. Widzicie, co oni robią? Idę do nich. Znowu pomagam, nie? Zawsze muszę pomóc, bo żeby wiedział, może się przywita na czacie. Celownik jest... Będzie na YouTubie. Niech się cieszy. Lecę po typów, bo to już jest nudne. Patrzcie na ten skill. Headshoty. Jeden headshot. Aj. Kończę, nie? Ostatni kill i lecimy na te defuziki. Critical opsowe misje. Do tego filmika chyba nie dodam muzyki, nie trzeba, nie? Napiszcie w komentarzu, czy chcecie muzykę, nie? Czy tylko o czym bym gadał. Dobra, potrójny kill. Teraz idę z kosą. Idę z kosą. Wychodzę po prostu. Z kosiką robimy ninja. Mamy jednego. Dobra. Robię cięcie i widzimy się na defuzie. Ja właśnie wbiłem na mapę. Wybrałem plażę, gdzie gra 16 osób, czy tam 15. Typek się pyta, czy jestem youtuberem, nie? Napisałem mu, że tak. Właśnie, musimy dwa razy rozbroić i dwa razy podłożyć bombę, nie? Ale nie mam paki. Ten typek ma bombę, więc idziemy za nim. Napisałem mu, żeby dał bombę. Bo mam misję. Daj bombę, typek. Daj mi! Dobra, nieważne. Zaraz będziemy mieli bombę, mam nadzieję. Idę zabić tego ostatniego typa, który jest gdzieś w domku, bo widzę na radarze. Który zeskoczył pewnie. Idzie, idzie. Pana radar, pana radar. Dobra.
Napisałem, że mam tego misję i że poprosiłem o bombę. Nie wiem, kto ma teraz bombę, bo chyba nie widzę. Ale bombę ma ten typek. O, ten typek. Napisałem mu, żeby dał bombę. O, jakiś dobry typek. Pozdrawiam cię, Soldiado. A teraz idziemy zaplantować. Na easy. Ale jestem słaby. Smoke. Napisałem go away, żeby iść na A. Muszę przetrwać, żeby zaplantować bombę, więc zabijam tego typa i plantujemy. Jak najszybciej. Żeby nikt mnie tutaj nie zabił. Dobra, mogę plantować. Oj, bad flash. Robię to na głos. Dobra, mam dobry team chyba. Wygrywamy coś tam. Musimy jeszcze raz zaplantować, nie? Kto ma bombę? Jakiś typek. Napisałem mu. O, typek chętny. Flox. Pozdrawiam też Floxa. Bardzo dobry typek. DPI mi się zwiększyło. Dobra, teraz jest dobrze. Smoke. Grenade. Lecimy, lecimy. Patrzcie na radar, nie? Mam typa, widziałeś? Wiesz, skąd wiedziałem, że on tu jest? Bo patrzyłem na radar. Typek napisał, że chce skina. Skiny nie grają. Dobra, mamy trzech. Został ostatni, a ja muszę zaplantować. Biegnę, biegnę. Mam nadzieję, że tutaj tego typa nie ma. Dobra, jolo, jolo. Plantuję, póki zabiją kogoś. Dobra, misja zrobiona. Widzimy się w kolejnym filmiku. Zostawcie łapeczkę i komentarz. Siema.